dwudziestego ósmego września dwa tysiące szesnastego roku minie dokładnie dwadzieścia pięć lat od daty uchwalenia ustawy o lasach. Jest to najtrwalszy i najdłużej funkcjonujący w obiegu prawnym akt prawny dotyczący ochrony środowiska. Wielokrotnie nowelizowany i poprawiany, ale jednak funkcjonujący w ramach polskiego porządku prawnego nieprzerwanie, jak powiedziałem, od dwudziestu pięciu lat. Jest to absolutny rekord. Świadczy to z jednej strony o pewnym tradycjonalizmie leśników, ale z drugiej strony jest chyba dowodem na to, że sprawdziła się reguła, iż co pierwsze to najlepsze. Była to ustawa w dużej części uchwalona z inspiracji oddolnej. Duży był wkład związków zawodowych, także leśników terenowych. Projekt tej ustawy pod kierownictwem pana ministra Mozgi był robiony kolegialnie w ramach spotkań takich plenarnych odbywających się w siedzibie ministerstwa przy ulicy Wawelskiej. Nie ma najmniejszej wątpliwości co do tego, iż akt ten doskonale połączył i w, tak naprawdę prawnie wykreował pozaprodukcyjne funkcje lasu oraz funkcje produkcyjne. Można powiedzieć, że jest doskonałym przykładem aktów prawnych, które respektują zasadę zrównoważonego działania. No, nawiasem mówiąc, gospodarka leśna, zanim w ogóle została określona jako trwale zrównoważona, taką zawsze była i jest w Polsce od wielu dziesiątków lat. Akt prawny w randze ustawy w zasadzie tylko usankcjonował to, co, jak mówię, w praktyce miało miejsce. Oczywiście ustawa o lasach wymaga pewnych zmian, pewnych dookreśleń, ale co do zasady absolutnie jest aktem, który powinien być utrzymany w swym zarysie, powtarzam, przy nieuniknionym procesie pewnych dookreśleń i zmian, nad którymi zresztą resort przy pomocy Lasów Państwowych obecnie pracuje. Mówiąc nad, na temat tego doniosłego zdarzenia, dwudziestopięciolecia trwania ustawy o lasach, nie sposób troszeczkę łyżki, łyżki dziegciu dodać do tej, do tej beczki miodu. Otóż od pewnego czasu zaczyna się kwestionować okoliczność, iż tak naprawdę ustawa o lasach jest kodeksem dobrych praktyk, o których mówi w tej chwili Unia Europejska w odniesieniu do różnych działań, w tym do działań w zakresie leśnictwa. Jest kodeksem dobrych praktyk gwarantujących utrzymywanie różnorodności biologicznej na poziomie prawie że zbliżonym czy upodobnionym do różnorodności pierwotnej z jednoczesnym czerpaniem pożytków materialnych dla przemysłu drzewnego. Jest to coś strasznego i niepojętego, że ta różnorodność biologiczna, która została tak naprawdę w lasach ukształtowana ręką leśnika, w tej chwili jest e, krytykowana w sensie nie samej różnorodności biologicznej, tylko krytykowana z tego punktu widzenia, iż można ją naruszyć ręką leśnika, czyli ta ręka leśnika najpierw ukształtowała tę różnorodność, a teraz okazuje się, że działalność leśna, będąca kontynuacją praktycznie tego, co ukształtowane zostało ręką leśnika, jest w tej chwili krytykowana działalność leśna jako ta, która no, dopro-, może potencjalnie czy faktycznie tę różnorodność, proszę Państwa, zniekształcać, niszczyć. Ja niedawno podjąłem decyzję o przystąpieniu do realizacji planów zadań ochronnych na terenie Puszczy Białowieskiej, bowiem nie ulega dla mnie najmniejszej wątpliwości, iż nie ma alternatywy dla właściwego kształtowania różnorodności biologicznej, nawet w krajobrazach uchodzących za krajobrazy przypominające krajobrazy pierwotne. Nie ma alternatywy dla czynienia tego z wykorzystaniem metod gospodarki leśnej. Proszę Państwa, z tej doniosłej okazji chciałbym wszystkim leśnikom, całej braci leśnej życzyć wszystkiego najlepszego, trwania w wierze, że uda nam się zrealizować projekty rozwojowe, które w tej chwili są realizowane, żeby wspomnieć projekt leśnych gospodarstw węglowych, projekt inwentaryzacji przyrodniczej, ale wiele, wiele innych projektów. Miła braci leśna, mili przyjaciele nas, leśników, a także nieprzyjaciele. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Zapewniam, że uczynię wszystko wraz z bracią leśną, wraz, wraz z Wami, aby kontynuować ten sukces, który odnieśliśmy do tej pory, bowiem na pewno jesteśmy, proszę Państwa, wzorem do naśladowania w zakresie łączenia poszanowania przyrody z wykorzystaniem tej przyrody dla dobra gospodarki narodowej. Wszystkiego najlepszego. Darz bór.